Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na film wyczekiwany przez większość z Was, a więc na film ze stylizacjami z rajstopami. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie stylizacje przygotowałam dla Was na dzisiaj, to zapraszam Was do oglądania dalej tego właśnie filmu. Zaczynamy! Ale zanim przejdę do stylizacji z rajstopami, kilka słów muszę poświęcić biżuterii, którą w tym momencie możecie zobaczyć na mojej szyi, na moim dekolcie. Mam na sobie przepiękny, naprawdę przecudowny, pięknie wykonany naszyjnik marki Karativa. Jest to marka, która w swojej ofercie ma biżuterię wykonaną ze Sterling Silver. Jest to srebro próby 925, czyli takiej samej próby, srebro identyczne, jakie możemy na przykład znaleźć w sklepie Lilu. Tak, u nas w Polsce, bo ten sklep Karativa sprzedaje biżuterię na cały świat. I ostatnio właśnie ten sklep skontaktował się ze mną, czy chciałabym coś wypróbować, przetestować. Pomyślałam, że zbliża się Dzień Matki, a więc to jest bardzo dobry pomysł, dobry moment, aby właśnie przetestować i sprawdzić ich biżuterię. I powiem Wam, że jak do mnie przyszła i jak ją zobaczyłam, to przeszła moje najśmielsze oczekiwania. W sklepie Karativa srebro Sterling Silver pochodzi z recyklingu, słuchajcie, a więc to jest ogromny plus, ponieważ to jest dobre dla naszej planety, to jest dobre dla naszego środowiska. W dzisiejszych czasach to się bardzo liczy, to bardzo punktuje, a więc bardzo się ucieszyłam, kiedy się o tym dowiedziałam, a dodatkowo producent zapewnia, że to srebro, to właśnie srebro, które dynda wisi na mojej szyi, okazale pięknie wygląda, jest odporne na zniszczenia, jest bardziej odporne na zniszczenia, jest po prostu bardziej wytrzymałe, a więc słuchajcie, same plusy. Nie dosyć, że się prezentuje na żywo przepięknie, tak samo jak na stronie internetowej, a może nawet lepiej na żywo wygląda. Po drugie jest, tak jak powiedziałam, pro-środowiskowe, jest dobre dla środowiska, no to jeszcze jest bardziej wytrzymałe. I w sklepie Karativa możecie kupić właśnie biżuterię, naszyjniki, pierścionki, bransoletki dla siebie. Taki prezent dla siebie zrobić, ale możecie też zrobić prezent osobie, na której Wam zależy, osobie, którą kochacie. I ja postanowiłam, że zamówię coś dla mojej mamy. Zbliża się Dzień Matki, pomyślałam, że to jest dobry moment, dobry czas, aby po prostu sprawdzić, czy ta biżuteria naprawdę nadaje się na tego typu okazje, na urodziny, na jakieś święta, czy właśnie na Dzień Mamy. I przyszedł do mnie też przepiękny srebrny naszyjnik z napisem Mam, po angielsku mamusia. Gdyby ktoś nie wiedział, to tłumaczę, macie tutaj takiego translatora nawet. Oczywiście żartuję. Jest przepięknie wykonany.
Mamy tutaj jakieś takie cyrkonie, też oczywiście jest to srebro Sterling Silver, srebro typu 925. Naprawdę wygląda to przepięknie i jestem w 100% przekonana, że moja mama po prostu padnie, jak zobaczy ten naszyjnik przepiękny. Ja padłam, jak zobaczyłam te naszyjniki dwa, ten dla mojej mamy i ten dla mnie z serduszkami, który właśnie widzicie na mnie, no to oszalałam, słuchajcie, zdębiałam i oszalałam, wygląda to przepięknie. I w sklepie Karativa możecie też znaleźć takie oto pudełko na biżuterię. Powiem Wam szczerze, bo ja zawsze jestem z Wami szczera w każdym momencie mojego życia, kiedy nagrywam film, kiedy go nie nagrywam, staram się być z Wami szczera i w 100% prawdziwa. To nie do końca jest mój styl. Ja, jeżeli chodzi o jakieś pojemniki na przechowywanie różnych rzeczy, czy na przykład też biżuterii, raczej stawiam na minimalizm. Tutaj minimalizmu nie uświadczymy, nie doświadczymy. Tutaj mamy w to pudełko wbudowane sztuczne kwiaty, ale powiem Wam, że jest to wykonane naprawdę porządnie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Nie mogę powiedzieć, że nie, chociaż nie jest w moim stylu, nie jest w moim typie to wygląda naprawdę okazale i ślicznie. I słuchajcie, jaki bajer teraz. Rozumiecie to? Tutaj mamy wbudowaną kołysankę. To jest słynna kołysanka, słynna melodia. Co prawda nie u nas w Polsce, może zamknę to, bo się nie dogadamy. To jest słynna melodia za granicą, w Ameryce, w Anglii. Ona się nazywa You're My Sunshine i bardzo mi się podoba polityka tego sklepu, ponieważ sklep właśnie bazuje na tym sloganie, na tym haśle. Tworzy biżuterię przygotowaną dla ludzi, aby łatwiej było im okazywać emocje, aby łatwiej im było okazywać swoje uczucia, aby, to zabrzmi banalnie, ale aby łatwiej im było powiedzieć komuś kocham cię. Już mi się płakać chce, słuchajcie, jestem bardzo wrażliwa. Długo się zastanawiałam, czy podjąć współpracę z tą firmą, ale kiedy się zagłębiłam w tę politykę, kiedy sobie o tym poczytałam, jak oni podchodzą do swoich klientów i co oni im oferują, no zmiękło mi serce, naprawdę zmiękło mi serce i pomyślałam, że warto o nich wspomnieć. I tak jak powiedziałam, to nie jest mój styl, to pudełko, to puzderko, ta szkatułka na biżuterię nie jest w moim stylu, ale wydaje mi się, że będzie idealna dla kogoś starszego. Jestem pewna, że gdyby moja babcia żyła na przykład i gdyby mi dała coś takiego, to by po prostu zdębiała, by oszalała i na pewno by się w tym zakochała. I tak jak macie na przykład starsze mamy, bo jesteście ode mnie starsi, albo macie starsze ciocie, albo właśnie macie babcie, jakieś prababcie może nawet i tak dalej, i tak dalej, to tego typu rzecz jestem pewna, że też po prostu je zwali z nóg i zmiękną im serducha, tak jak mi. Także no naprawdę, no Aż ochrypłam, czuję po prostu jakieś takie emocje bardzo pozytywne do tego wszystkiego. Mam nadzieję, że Wy też. Jeżeli czujecie się zaciekawieni marką Karativa, to koniecznie wpadnijcie na ich stronę internetową, poszperajcie, posprawdzajcie, może wybierzecie coś dla siebie, a może dla kogoś bliskiego, zwłaszcza że mam dla Was kod zniżkowy, minus 10% na cały asortyment, możecie wybierać do woli. Linki do produktów, które Wam dzisiaj pokazałam w tym filmie, znajdziecie w opisie tego filmu, podobnie jak stronę internetową. Wszystko znajdziecie w opisie filmu, a teraz już nie przedłużam i zacznijmy gadać o rajstopach i oglądać stylizację z rajstopami. Do dzisiejszego filmu wybierałam rajstopy ze sklepu internetowego Lores i te rajstopy wybierałam w konkretnym celu, a raczej wybierałam konkretne rajstopy w konkretnym celu. Wybierałam rajstopy idealne na randkę, więc stworzę dzisiaj stylizacje randkowe, ale nie tylko, ponieważ te stylizacje będą też kwiatowe. Kwiatowo-randkowe stylizacje z rajstopami marki Lores. A więc zaczynamy omawianie tych czterech par. I pierwsze rajstopy, które mi się rzucają tutaj w moje szpony, to rajstopy, które się nazywają Firenze, tak się nazywa ten model. To są cienkie rajstopy 20 den z zakolanówką. Zakolanówka w grochy, jest to moim zdaniem bardzo uroczy wzór, ale też z drugiej strony ktoś może uznać, że ten wzór, taki wzór zakolanówki czy pończochy, jest dosyć też wulgarny, taki wyzywający. Postaram się ten wzór ograć w taki sposób, żeby było delikatnie, ale też zmysłowo, dziewczęco, ale też kobieco. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. W każdym razie, tak jak powiedziałam, rajstopy mają grubość 20 den. Tutaj mamy informację, że te rajstopy są wykonane w Włoszech i chyba każda z tych par ma taką informację, a więc to są rajstopy, które pochodzą z Włoch. Super. No i ja mam rozmiar 3x4, mój standardowy rozmiar. Zazwyczaj wybieram trójeczkę, ale tutaj były takie rozmiary łamane, a więc 3x4 wybrałam. Powinien być dobry ten rozmiar i już się nie mogę doczekać, aż je założę i aż je wplotę w stylizację kwiatowo-randkową. Także wplatam.
Druga para rajstop to model Hearts, czyli serca, i faktycznie mamy tutaj sporo serc. Te serduszka są wkomponowane w romby. Romby są stworzone z takich drobnych kropek i jakby kąty tych rombów to są właśnie serca. Tutaj na modelce, na tych przepięknych, zgrabnych nogach mamy kolor czarny, a ja wybrałam, jeżeli chodzi o ten model, rajstopy w kolorze cielistym. Także jestem bardzo ciekawa, jak one będą wyglądać na nodze, czy będzie to efekt naturalny dosyć, czy ten kolor cielisty będzie taki babciny cielisty, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Zaraz to sprawdzimy. I jeżeli chodzi o rozmiar, tutaj też mam 3x4, a grubość to też 20 dn, tylko że tutaj widzę, że te rajstopy będą takie delikatnie siateczkowe. Ja lubię tego typu rajstopy, lubię, jak mają taki splot, ponieważ tak mi się wydaje, że trudniej się zaciągają, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na nogach. Także sprawdźmy, jaką stylizację stworzę właśnie z tymi rajstopami. Hearts.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but
Na dzisiaj to rajstopy, które nazywają się Amor. I faktycznie tego słowa, dosłownie tego słowa, mamy na tych rajstopach aż w nadmiarze, słuchajcie.
Ponieważ to słowo, słowo amor, jest zwielokrotnione i nadrukowane na tych rajstopach. W dodatku tutaj też mamy serduszko zamiast litery O, a więc wygląda to naprawdę szałowo, wygląda to super, wygląda to bardzo oryginalnie, bardzo ciekawie, bardzo fantazyjnie i wydaje mi się, że do tych rajstop założę też taką fantazyjną, ciekawą, oryginalną sukienkę, żeby po prostu cała stylizacja tworzyła idealną całość, powiedzmy tak. A więc te rajstopy mają grubość 20 den, są w kolorze czarnym, rozmiar 3x4 i już się nie rozgaduję dłużej. Zakładam rajstopy, zakładam kiecę.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing.
I ostatnia para rajstop na dzisiaj to rajstopy, tadam, w serduszka, oczywiście, że tak. Tutaj mamy masę serduszek, wysyp serduszek, jest ich pełno, jest ich wiele. Czyli to, co ja bardzo lubię, bo ja bardzo lubię wzór serduszkowy na rajstopach. Uważam, że ten wzór jest bardzo uniwersalny, co starałam się Wam w dzisiejszym filmie udowodnić, że można go łączyć z innym wzorem, chociażby z wzorem kwiatowym i wygląda to dobrze. Mam nadzieję, że tak wygląda, także dajcie znać w komentarzu, czy wyszło dobrze, czy nie. W każdym razie te rajstopy mają na sobie serduszka, mają też grubość 20 den, są w kolorze czarnym, rozmiar 3x4. I tyle w temacie i zakładam je i się Wam pokazuję.
I kochani, to na tyle. To wszystkie stylizacje randkowo-kwiatowe, jakie dzisiaj dla Was przygotowałam. Czekam na Wasze komentarze, która z tych stylizacji porwała Wasze serce. Serduszkowo dzisiaj. Która ze stylizacji porwała Wasze serce? Jestem bardzo ciekawa, także piszcie śmiało. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też koniecznie to zróbcie. Będę bardzo wdzięczna, bardzo szczęśliwa, będę przepełniona miłością i radością. Tak, a ja się żegnam na dzisiaj. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i randkujcie do woli, bo idzie wiosna, a więc co nam innego pozostało? Trzeba randkować ile wlezie. A co? Buziaczki, pa pa.